Siema. Przed chwilą straciłem mój cały świat. A teraz... No co? Robimy serię Pół serca. No cały świat prze, przepadł. No a takiej dużej rozgrywki już nie będę od początku zaczynać. Tyle tam już było. Nie jestem tak jak inni youtuberzy, że sobie tak o kurde, bo sobie zostawiłem jakieś itemy. Nie miałem, żeby sobie zostawić i tam wrócić. Nawet nie miałem, byłem taki głupi, że nawet nie postawiłem sobie łóżka przed portalem. Bo byłem pewny, że to przetrwam. No i przegrałem. No to teraz będzie seria Pół serca. <clears throat> A moim celem chyba będzie, nie wiem, przejście Minecrafta. No, przejście Minecrafta na pół serca. I tak, tak już jest ciężkie. Mega ciężkie. No to jak nazwiemy? Yy, seria... Kurde. Seria na pół ser... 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 Ser. Serca. Okej. No i dam sobie tą skrzynię. No to co? Zaczynamy. Może się, mam nadzieję, że będzie jakiś fajny seed, że jakieś fajne rzeczy będą. Nagle się okazuje, że się respię w wiosce i jest dziesięć kowali. Okej. Że nie jestem w wiosce, ale może tu gdzieś być, bo jest płasko. Dobra, jakie są rzeczy? Na pewno biorę sobie to i to. O, jabłko. No i drewno. Patyk. To jest mi potrzebne? Chyba nie. Zabieram też pochodnie. Zawsze coś. Cyk, cyk. Okej. Jedzenie. O! Pół serca mam. Nawet nie zauważyłem. Zapomniałem o tym. Mam pół serca. <clears throat> Jakoś jest zwiększony lód chyba. Tak dużo się mięsa nie dostaje. No fajny seed. Nawet pszczółki mam.
Jestem mega smutny. Straciłem mój cały świat. Zrobimy nowy. Ale na razie będzie z tego seria. sto dni. Tak. sto dni. O! Nie, najlepszy seed. Kurde, od razu obok. I nic tu nie jest ustawione. Jak widzieliście, nic nie robiłem. Patrzcie. Nie! Zapomniałem. No i co teraz? Dobrze, przynajmniej to nie jest tak daleko. To jest tam. Ale mi wszystko do lawy przecież wpadło. Zapomniałem, no. Muszę na shifcie tam chodzić. Mhm. Tu uważać. Ja w ogóle tak sobie chodzę, idę. A ja tu nagle taki, co się dzieje? Co się stało? Już takie w myśli. Ja tu chciałem przejść, nie? Ale przyszłem na tym. Są ile? Cztery bloki złota. Najszczęśliwszy dzień. Straciłem może mój świat, ale niezły portal. Co jest? Co jest? Z tego można zrobić portal. No tu jeszcze trzy. To jest osiem. No i jeszcze patrzcie, ile tu jest obsydianu. Ja. Okej. Muszę tu uważać teraz. Bo jak spadnę, to też coś się stanie. Będzie źle. Nie mogę spaść z czterech bloków, bo umrę. Muszę sobie jakieś feather falling sobie zrobić. Na pewno jak będę miał jakieś już buty. Bo no przyda się, no przyda. Chodź tu. Okej. Na razie jedzenie. O, drewno. W ogóle wtedy zapomniałem, że, że jestem na tak jakby hardkorze, bo hardcore jest y, stresujący, pół serca też jest stresujące, a jeden youtuber jak Graf y, robił pół serca i do tego jeszcze na hardkorze. No i skończyło się to tak, że zbudował się na cztery bloki, czy na trzy i zeskoczył. No i no.
Się, bo on nie zrobił tak, że on po prostu tak zrobił. Tylko on jeszcze podskoczył. Dodatkowy blok. No nienawidzę, jak robię survival. Jak jest właśnie morze. No może ktoś pomoże. Może nie może, a może może. Może nie. Nie! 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 Nie, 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 nie. Nie mogę tego stracić. Nie, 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 nie. Co ja zrobiłem? Idę tam. Najlepiej mi właśnie jak tędy idę i po prostu pójdę w tamtą stronę, gdzie szłem. Zapomniałem, że ja jestem na pół serca. Dobrze, przynajmniej nie wpadłem do lawy. No i bo w sumie teraz co jest najnie, najniebezpieczniejsze? No co? No co jest w takim razie najniebezpieczniejsze? No wszystko jest niebezpieczne. Nawet jak zeskoczę głupio. No wszystko jest niebezpieczne. Tu? Nie tu? Gdzie to było? <clears throat> Znajdę to. Tu? Nie? <gasps> Nie, zaczynam od początku normalnie. To ma być normalny filmik, a ja już osiem minut straciłem ginąc. I w ogóle ile już razy zginąłem? Więcej niż trzy, to jest niemożliwe. A jednak trzy. Dobra. Dobra widzowie, muszę kończyć, bo już nie mam czasu. No ale może jeszcze wrzucę jakiś film, więc nała!